Witam, witam was, moi drodzy. Powiem tak, dzieje się w zagrodzie. Oj, dzieje. O tym już w tym filmie. Oczywiście zapraszam cię do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco, do zostawienia łapki w górę. Wbij na naszą grupę na Facebooku, link do grupy jak zawsze znajdziesz w opisie. No a teraz nic nie pozostało, jak tylko obejrzeć ten film do samego końca. Więc jak już mogliście dowiedzieć się po tytule, kwoka Barbara wysiedziała jajka do samego końca i doczekała się swojego potomstwa, już kolejnego, bo ona już nie pierwszy raz wysiaduje, już któryś raz, chyba drugi bądź nawet trzeci. I ładny wynik, jak na tyle jajek. Jestem zadowolony i myślę, że kwoka Barbara również. Także kurka Basia, zaraz pokażę te kurczaczki. Jak widzicie, na dowód macie tutaj skorupki, które zostawiłem, żeby wam pokazać po tym wylęgu. I jeśli kurczaczek był w jajku, no to właśnie są takie czerwone żyłki w jajku, czyli te naczynia krwionośne, które tam widać. I to właśnie jest oznaką, że jajko było zapłodnione, zalężone. Wy już słyszycie tu ćwierkotek, zaraz je wam pokażę, ale trochę cierpliwości. <laughs> I tak, przepraszam, bo się wtedy pomyliłem z tym liczeniem. Nie wiem czemu, ale przepraszam najmocniej. Nie było piętnaście jajek, a czternaście. No i z tych czternastu zostało dwanaście. Jedno y, Barbara, czyli ta kwoka, usunęła. Był o tym film, że był to zbóg, czyli zgniłe jajo, już niezalężone. I ona to jajko po prostu wypiła. Wypiła tą całą zawartość, która była zawarta w środku w tym jaju, a skorupkę tylko zostawiła i była taka dziurka. Serdecznie zapraszam do obejrzenia tego filmu, kto nie widział. A po prostu dalsze trzynaste jajo y, sam usunąłem, bo też było z bukiem. I właśnie z tych... I zostały tylko dwanaście, zostało tylko dwanaście jaj. I z tych dwunastu jajek wykluło się aż dziesięć pisklaczków, także dość spory wynik. I tutaj są dwa jajka, które były niezalężone, niezapłodnione.
Jest zbóg. Yy, no wy nie, nie możecie usłyszeć tego na kamerze, bo nie usłyszycie, nie usłyszycie zapewne, jak to jajo bulgocze, bo jak jest niedobre, to znaczy, że bulgocze. I na wiele sposobów można określić, czy jajo jest zalężone, czy niezalężone. A tutaj mamy Barbarę i jej dzieciaczki. I co najważniejsze, wykluł się nawet tutaj kurczaczek od Ayam Cemani. Nawet nie wiedziałem. Planowałem odsadzić koguta i kurę Ayam Cemani, żeby były czysto rasowe ajamy, a nie wpadłem przecież na to, że kogut kopuluje inne pozostałe kury. No i właśnie tak sobie podłożyłem zwykłe jajka od moich kur i tak sobie mówię, co będzie, to będzie. Trzeba sprawdzić. I nie sądziłem, że nawet wykluje się tutaj Ayam Cemani. A teraz Barbara, pokazuj swój skarb. Schudź. Więc tutaj jest jej skarb. Basia, spokojnie. Więc tak to tu, tutaj wygląda. Musiałem ją wysadzić obok odchowalnika. Więc sobie tutaj wysiedziała. Ma dziesięć kurczaczków, w tym jeden goły łepek, czyli gołoszyjka. I ten piękny Ayam Cemani. No i są tutaj też takie paseczki, takie żółciutkie. Różne są kurczaczki. Nawet jeden czy tam dwa mają obrośnięte łapki. Chyba ten. Pokazuj. O, ma takie obrośnięte. I tylko jest ich taka garstka dziesięć, ale jak na dwanaście jaj, to jestem zadowolony. Barbara również. Kurczaczki przyszły na świat, rozpoczynają nowe życie. Jak to mówią, jedno umiera, drugie się zaczyna. Tak to już jest i nic tego nie zmieni. Ale taki widok jest przecudowny, czyż nieprawda? Basia o nie bardzo dba. Ona jest już dojrzałą matką, opiekuńcza i zarazem wymagająca. <laughs> Także teraz życzymy im dużo zdrówka i dużo szczęścia, żeby się zdrowo wychowały, żeby przetrwały, było z nimi wszystko w porządku i ten piękny ćwierkotek, no coś po prostu pięknego. Nawet było karmienie, jak widzieliście, teraz możecie zaobserwować.
Więc tu już kurze nie przeszkadzamy. Jeszcze będę musiał im tutaj ogarnąć ten cały odchowalnik, powywalać te skorupki. A na chwilę obecną będą za niedługi czas na tekturze, na tym kartonie. Trocinami nie będę ścielił, bo nie ma takiej po prostu potrzeby, a poza tym kurczaczki jedzą trocinę, a to wtedy może też dojść do zapchania przewodu pokarmowego i w ogóle. Także nie będę ryzykował ich życiem ani zdrowiem. No i bardzo piękny widok, no nie mogę się nacieszyć. Ten ćwirkotek jeszcze jak siedzą pod tą kurą, to naprawdę nie można się napatrzeć i to jest właśnie naturalny widok, naturalne lęgi, które najbardziej lubię i wy, drodzy widzowie, chyba też, chociaż inkubujecie teraz z inkubatora, większość ludzi inkubuje, ale są tego wszystkiego plusy i minusy. Inkuba- w inkubacji inkubatorem jest to, że można podłożyć tyle jajek, ile się chce i to różnych, a tutaj plusem jest to, że kura wszystko za inkubator robi, obraca jajeczka, mm, dba o nie, ogrzewa i w ogóle. I mają swoje mamusie, mogą, mają z kim porozmawiać, mają naturalne ciepło. No i zaraz pod Barbarę się tam schowały, widzicie? O, daj mi wejść tam, daj, daj, braciszku, daj, tak. O, Basia, zabieraj je. Tak, także, kurko Basiu, gratulujemy ci z tego serduszka. O, tam sobie jeszcze ten urzędują. Tak, cieplutko wam. A to też duża zasługa dzięki kogutom, bo gdyby też nie koguty, to tych kurczaczków by też nie było. Także serdecznie was pozdrawiam z tą wiejską zagrodą. Jak na pierwszy lęg w tym roku jestem bardzo zadowolony. Myślałem, że będzie gorzej, a okazało się być lepiej. No i bardzo dobrze, tak ma być. Do następnych lęgów, do następnych filmów. Dajcie znać, jak tam u was z sytuacją, u waszych kur, z waszymi hodowlami i lęgami. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Na razie.